Dawaj, dawaj.
No mi się gasną świeczki.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz,
jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Niech żyje nam. A kto?
O Boże, Boże, mdleje.
Gorące, Czekaj, bo jest gorące. Odsuń teraz.
Oh my God.
No.
Nagrywasz mnie.
60 lat minęło, jak jeden dzień.
Wszystkiego najlepszego. Brawo!
Ale nie zdążyłam pomyśleć.
Proszę bardzo, cioteczko.
O Boże.
Dobrego.
No.
Tak, rano już złożyłam.
O Jezu. Dziękuję bardzo.
A ja myślałam, że ty uciekasz przed tortem.
Ja też.
O Jezu, dziękuję bardzo.
Przede wszystkim też.
O Jezu.
Czekolada, nie na czekoladę.
Dziękuję bardzo wam. O Jezu, wzruszyłam się.
Wujek,
No i dobrze.
O, już on mnie całował.
Szwagier nie chciał, ja wszystko się...
Ale ty co
No, nie wiadomo.
Ja, Rafał, a ja to 9. godzina i mam Edzia, Iza mi postawiała mi przypomnienia. A tu lecę, mówię, co to dzisiaj?
O, ja sama zapomniałam. O Jezu.
Nie pamiętałaś, że to dzisiaj?
Rano pamiętałam.
Aha.
Talerzyki, talerzyki.